Będą sztuczki, jakieś sztuczki, jakie sztuczki, kto to wie, jakie sztuczki. Oj, będzie się działo.
Hop.
Hop.
Hop. Hop. Hop.
Brawo, brawo.
O nie.
Gabciu, wszystko w porządku? Taki już jest. Lubi życie na krawędzi. Jak tanio i szybko umyć garnek? Obserwacja otoczenia przez mojego kotka. Bardzo proszę. O, coś się dzieje. Będą sztuczki. Siad, bardzo ładnie, hop i hop. Brawo! Jaki grzeczny kotek. Brawo! Brawo, Gabcio.